Kiedy myślimy o kolei, zwykle widzimy perony, pociągi pasażerskie i dworce. Ale prawdziwe życie kolei toczy się gdzie indziej, z dala od centrum miast, za płotami, w miejscach, do których pasażer nigdy nie trafi. To właśnie stacje towarowe. Miejsca, gdzie wagony są rozpinane, łączone, sortowane i wysyłane dalej. Bez nich nie działa przemysł, porty i handel. Dziś zabiorę Was w podróż po 12 najważniejszych stacjach towarowych w Polsce. 12. Poznań Franowo. Poznań Franowo to serce towarowej kolei w zachodniej Polsce. Jedna z największych i najnowocześniejszych stacji rozrządowych w kraju. To tutaj pociągi towarowe są rozbijane na pojedyncze wagony, a potem składane w zupełnie nowe zestawy. Proces, który jeszcze kilkadziesiąt lat temu wymagał ogromnej liczby ludzi, dziś w dużej mierze odbywa się automatycznie. Franowo leży na kluczowej osi wschód-zachód. Tędy biegną trasy łączące porty, centra logistyczne i granice państwa. Dla kolei towarowej to miejsce absolutnie strategiczne. 11. Małaszewicze. Małaszewicze to brama. Brama między Unią Europejską a Wschodem. Tutaj spotykają się dwa światy kolei: tor normalny i tor szeroki. Pociągi z Azji, Rosji czy Kazachstanu nie mogą jechać dalej bez przeładunku. To właśnie tu kontenery zmieniają wózki, wagony albo całe składy. Małaszewicze są jednym z najważniejszych punktów nowego jedwabnego szlaku. To miejsce, gdzie globalna logistyka staje się bardzo lokalna. 10. Sławków Południowy, linia hutnicza szerokotorowa. Sławków to wyjątek na mapie Europy. Jedyny punkt w Unii Europejskiej, do którego dociera linia szerokotorowa 1520 mm. Pociągi ze wschodu mogą dojechać tu bez żadnych przerw, bez zmiany wózków, bez zatrzymywania się na granicy. Terminal w Sławkowie obsługuje kontenery, surowce i ładunki masowe. To realna alternatywa dla Małaszewic i jeden z najważniejszych projektów kolejowych ostatnich dekad.
9. Gdańsk Port Północny, Zaspa Towarowa. Port w Gdańsku to dziś największy port kontenerowy na Bałtyku, ale bez kolei jego znaczenie byłoby mocno ograniczone. Zaspa Towarowa i zaplecze Portu Północnego to miejsca, gdzie ładunki z całego świata wjeżdżają w głąb kraju. I dokładnie odwrotnie, gdzie polski eksport rusza w świat. Każdy pociąg kontenerowy to setki ciężarówek mniej na drogach, dlatego rola tej stacji stale rośnie. 8. Szczecin Port Centralny. Szczecin to kolejowy port masowy. Węgiel, ruda, zboże, tutaj liczy się tonaż. Tory biegną bezpośrednio przy nabrzeżach. Wagony są ładowane i rozładowane praktycznie na styku wody i szyn. To klasyczny przykład współpracy kolei i portu, która od dziesięcioleci napędza handel zagraniczny Polski. 7. Największa aglomeracja w kraju potrzebuje zaplecza. I to ogromnego. Stacje Warszawa-Praga i Odolany obsługują ruch towarowy stolicy i całego regionu. Choć pasażerowie rzadko o nich słyszą, codziennie przejeżdżają tędy setki wagonów. To tutaj kończy się i zaczyna logistyka centralnej Polski. 6. Lazy. Lazy to klasyczna stacja rozrządowa w pełnym tego słowa znaczeniu. Bez portów, bez kontenerów, bez marketingu. Tu liczy się układ torów, grawitacja i doświadczenie dyżurnych ruchu. Przez lata była jedną z najważniejszych punktów sortowania wagonów w Śląsku. Dla wielu kolejarzy to miejsce legendarne. 5. Gliwice Port. Gliwice łączą kolej z żeglugą śródziemnorską. To jeden z takich punktów w Polsce. Port w Gliwicach, połączony kanałem gliwickim z Odrą, umożliwia przeładunek między wagonami i barkami. To ważne dla przemysłu ciężkiego i transportu masowego. Miejsce, gdzie kolej spotyka się z wodą. 4. Wrocław Brochów. Brochów to największa stacja rozrządowa Dolnego Śląska. Leży na przecięciu szlaków prowadzących do Niemiec i Czech. To ważny punkt tranzytowy dla ruchu międzynarodowego. Ogromny układ torów robi wrażenie nawet z powietrza. Stacja, która od dziesięcioleci pełni tę samą funkcję. Porządkuje ruch towarowy regionu.
3. Łódź Olechów. Centralna Polska, centralna logistyka. To właśnie tu leży siła Olechowa. Stacja obsługuje ogromne zaplecze magazynowe i terminale intermodalne. Kontenery z portów morskich trafiają tu, by ruszyć dalej w różne strony kraju. Łódź coraz mocniej zaznacza swoją rolę jako logistyczne centrum Polski. 2. Karsznice. Karsznice to historia kolei towarowej w pigułce. Dawniej jedna z największych stacji i zaplecze parowozowe w kraju. Magistrala węglowa, ciężkie składy, ogromny ruch. Dziś znaczenie jest mniejsze, ale rola wciąż istotna. To miejsce, które pokazuje, jak wyglądała potęga kolei w XX wieku. 1.
Tarnowskie Góry.
Zamykają tę listę, ale historycznie były jednym z fundamentów śląskiej kolei towarowej. Od górnictwa rud, przez węgiel, po przemysł ciężki, wszystko przechodziło przez ten węzeł. Do dziś krzyżują się tu ważne linie towarowe. Bez takich stacji Śląsk nie byłby tym, czym jest. Stacje towarowe rzadko trafiają na pierwsze strony gazet. Nie mają peronów i zegarów odjazdów. A jednak to one utrzymują w ruchu gospodarkę. Cicho, skutecznie i bez widowni. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich miejsc, zostaw komentarz i subskrypcję, bo prawdziwa kolej zaczyna się tam, gdzie kończą się perony.